Dzisiejszego dnia kołobrzeskie Molo, uważane za jedną z największych atrakcji naszego miasta, nie było już tak licznie oblegane, jak miało to miejsce podczas długiego majowego weekendu. Jednym z powodów może być fakt, że o tej porze roku większość turystów stanowią kuracjusze i emeryci, którym nie uśmiecha się płacić za wstęp na deptak, zwłaszcza że uiszczają opłatę klimatyczną. Dzień dobry. Proszę powiedzieć, pan z Kołobrzegu czy przyjezdny?
Przyjezdny.
A skąd, jeżeli mogę zapytać?
Z województwa opolskiego, akurat po powodzi.
Mhm. E, a proszę powiedzieć, płacił pan za wstęp tutaj na molo?
Nie mam grupę inwalidzką, bo kilkanaście lat temu miałem udar i
Mhm. No to zapytam inaczej. Czy uważa pan, że ta atrakcja powinna być płatna dla pozostałych osób?
ja myślę, że nie, że to żeby ludzie skorzystali, jak tu są przyjazne, powinno być, to by powinno być za darmo według mnie. No jednak nie wiem, jak ktoś z czteroosobową rodziną, to nie wiem, tam dziewięć czy dziesięć złotych, to pięćdziesiąt złotych to jest jakiś wydatek. No, takie jest moje zdanie, ale może władze samorządowe mają inne. No ja myślę, że te pieniążki na pewno są, że na remonty bieżące, bo na pewno w, w, na utrzymania. Także to, no trzeba to ważyć. Są za i przeciw. No ja jestem, myślę, że powinno to być albo dla emerytów, rencistów za darmo, to, a tam jakaś symboliczna kwota.
Pan jest z Kołobrzegu czy przyjezdny?
Przyjezdny.
A skąd, jak mogę zapytać?
No, z myśli Boża w tym, tym przypadku.
No to w sumie nie aż tak daleko. Nie. Proszę powiedzieć, płacił pan za wstęp na molo?
Tak.
I jaka ta cena? Wysoka czy nie?
Kiedyś jak się było we sanatorium, to stawało się taki, że tam się opłaciło
Opłatę uzdrowiskową?
tak, to było za darmo wejście, a teraz niestety pięć złotych kosztuje.
No i uważa pan, że to słuszna decyzja władz, czy nie?
No jak już zapłaciłem raz, to teraz drugi raz mam płacić? No, chyba nie.
Czyli według pana, jeżeli ktoś uiszcza taką opłatę uzdrowiskową, powinien być zwolniony.
Oczywiście.
Kuracjusze jesteśmy.
My jesteśmy z Dolnego Śląska.
Spod Wrocławia.
A proszę, proszę powiedzieć, byliście już państwo na molo?
Byliśmy, ale to byliśmy... E, Tak, <laughs> nie było
Jak jeszcze otwarte było.
Jak, jak było za darmo, więc my przyjechaliśmy tutaj przed, na
otwarte.
Trzy tygodnie temu.
święta, na święta, więc w ogóle spacerowaliśmy się i nawet i, i jedliśmy lody na, tak. w tej kawiarni i piliśmy grzane winko i w ogóle było super. A, a teraz to już spacerujemy.
Czyli teraz jak jest płatne, to już niekoniecznie chcecie wchodzić.
Nie, nie.
Nie, no bo nie ma potrzeby.
No nie, no szkoda.
Nie ma potrzeby takiej. Fakt, bo powiem szczerze, że cena jest taka też niemała. dziewięć złotych myślę, że dla, dla
Ale chyba i pięć jeszcze
No jak
e, ulgowy, ale tam nie ma, nie ma emerytów, nie ma na przykład.
Nie ma
Gdyby było bezpłatne, to tak, ale płatne to...
No, no ale, ale jest, jest jakiś problem.
Czyli według państwa powinno być bezpłatne, a zwłaszcza jeżeli uiszczacie opłatę klimatyczną.
Oczywiście, tak, tak, dokładnie tak.
O, o!
Czy byłyście panie na naszym molo?
Jeszcze nie.
Ale wybieracie się?
Tak wybieramy się, bo teraz spieszymy się do dwunastej. Mamy czas, a o dwunastej idziemy na zabiegi.
No dobrze, czyli jesteście panie tutaj w jakimś sanatorium, rozumiem.
Tak, tak.
A teraz zapytam tak, skoro płacicie opłatę uzdrowiskową, czy uważacie, że powinnyście płacić za wstęp na molo, czy nie?
Uważam, że nie. Zresztą połowę płacimy, żeśmy klimatyczne płacili i tutaj w kasie pokazujemy ten blankiecik zapłaty i tylko bodajże pięć złotych do, dopłacamy, nie? Nie wiem ile, nie wiem ile, w każdym bądź razie, no ja jestem po raz pierwszy, dziewczyny były tutaj kilka razy, z grupą przyjeżdżają, także no troszeczkę mi to dziwi, że to jest niewolny wstęp.
Nie powinniśmy w ogóle płacić jako emeryci. No, jak trzeba zapłacić, to jak trzeba zapłacić, to płacimy, no, co zrobić.
Dzień dobry. Państwo jesteście tutejsi czy przyjezdni?
Przyjezdni.
A skąd, jeżeli mogę zapytać?
Z Głogowa, z Dolnego Śląska.
Proszę powiedzieć, korzystacie Państwo z naszej w sumie największej atrakcji, jaką jest Kołobrzeskie Molo i musieliście Państwo zapłacić za ten wejście. Uważa Pan, że to słuszne?
Ja wiem, nie powinno być, bo w innych miejscowościach nie jest wejście płatne.
Widzę, że Państwo kupiliście bilet wstępu na molo. Czy ta opłata jest wysoka, czy nie według Was?
Jeśli mamy zniżkę, bo jesteśmy w hotelu Skanpol i za okazaniem odpowiedniego dokumentu, że tam jesteśmy, mamy tą zniżkę i jest w tej raz pięć złotych od osoby, czyli dziesięć. Uważamy, że cena dostępna normalnie. Ale dziewięć to gdybyśmy mieli płacić, to to i tak codziennie, to to jest dużo.
Do ubiegłego roku jeszcze byście byli Państwo zwolnieni właśnie będąc w hotelu.
Tak, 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 bo my co roku przyjeżdżamy, jesteśmy zadowoleni z Kołobrzegu i to byliśmy zwolnieni, ale wiadomo, wszystko kosztuje, jest renowacja czy lamp, bo w ubiegłym roku właśnie tak było, że tam naprawiali te lampy, oświetlenia te, tego dołu. pięć złotych jak najbardziej, nie? Ale dziewięć i wyżej to jest, to jest drogo, bo jednak codziennie wchodzimy, plus jakaś kawa, coś, nie?
Pan jest z Kołobrzegu czy przyjezdny?
Przyjezdny.
A skąd, jak mogę zapytać?
Z Krakowa.
A no to kawałek drogi. Proszę powiedzieć, właśnie widzę, że opłacił Pan wstęp na molo.
Tak.
I uważa Pan, że ta opłata jest wysoka, czy nie?
Uważam, że wysoka. W ubiegłym roku nie płaciłem, bo jestem niepełnosprawnym emerytem, a teraz muszę niestety płacić.
A Pan przebywa tutaj w hotelu, w sanatorium jakimś, czy w apartamencie?
To jest Alkozyn, to jest taki niby sanatorium.
Czyli opłacił Pan tam opłatę uzdrowiskową, więc uważa Pan, że w tym przypadku powinien Pan wejść tutaj za darmo.
Oczywiście, że tak, w ubiegłym roku było za darmo.
Skąd Państwo jesteście?
Z Marek.
Marek. Okej. I musieliście Państwo zapłacić za wstęp na nasze molo?
Tak.
Tak. I jeśli chodzi o cenę, uważacie, że jest wysoka, czy nie?
Wszystko zależy od zarobków.
Mhm.
Bo kwestią jest tego, jeden, jeden człowiek kupuje chleb za pięć złotych, jeden kupuje za piętnaście złotych, więc yy, kwestia zarobków.
No wy musieliście Państwo zapłacić za trzy osoby.
Zgadza się.
A proszę powiedzieć, a nie uważacie, że powinno być wejście darmowe, albo jeżeli ktoś płaci opłatę uzdrowiskową, powinien być zwolniony z tego, tak jak to było wcześniej?
Jest to jakiś pomysł. Nie znam, jak było wcześniej. My jesteśmy w Kołobrzegu chyba drugi raz w ciągu czterech lat, więc nie pamiętam, czy wchodziliśmy na molo cztery lata temu.
Ale generalnie powinno być płatne, czy nie?
Jeżeli jest atrakcją, może być płatne, ale jakiś benefit, żeby był z tego dodatkowy. Jeżeli ktoś zostawia tu pieniądze dłuższy czas, kilka dni opłaca, tak jak pani zasugerowała, daje, no to mógłby, mogłoby być darmowe przykładowo.
Państwo jesteście z Kołobrzegu czy nie?
Nie jesteśmy. Przyjechaliśmy tu na wczasy, króciutkie. I po raz piąty, o tak powiedziałbym, przyjechaliśmy.
O, no dostali bywalcy. A byliście Państwo na molo?
Teraz nie. Dawniej zawsze chodziliśmy. Obecnie nie, nie, bo uważam, że pobieranie takiej y, opłaty to jest po prostu nieporozumienie. Skoro Kołobrzeg nazywa się kurortem, który mamy odpoczywać i tak dalej, to powinno być wszystko dostępne. No.
Bo Państwo gdzie mieszkacie tutaj? W hotelu, w sanatorium, jakimś pensjonacie?
Sanatorium w Mewie. W Mewie.
Czyli uiszczacie opłatę klimatyczną.
Tak jest. Tak, u, u, te, tego nie wiedzieliśmy, że mamy jakąś zniżkę, prawda?
Tylko nie wzięliśmy zaświadczenia wcześniej.
No teraz się okazuje, że mamy zniżkę.
Ja uważam, że w ogóle jest to dobro narodowe i w ogóle nie powinno być żadnej opłaty.
Tak jest. A poza tym jako seniorzy już wypracowaliśmy wystarczająco, ażeby teraz czerpać z tego pewne korzyści.
Jaka
Byliście Państwo już na naszym molo?
Akurat, bo czemu mamy jeszcze dodatkowo płacić?
W tym roku nie byliśmy. Jest za drogo po prostu i nie byliśmy.
Za drogo, bo płacimy za klimatyczne, a tu jest to
Plus jeszcze pięć złotych trzeba dopłacić. Dla emerytów zniżek nie ma, dla rencistów zniżek nie ma. Wydaje nam się, że to jest za dużo. Za duża opłata.
bardzo dużo. No nie byliśmy. Dlaczego nas, kurde, mają jeszcze dodatkowe pieniądze mamy płacić?
Bo jak skoro my przyjeżdżamy na y, czasy tutaj, na odpoczynek i płacimy za wynajem mieszkania, to ja czuję, że tak jakbyśmy byli mieszkańcami Kołobrzegu przez ten okres, co tu jesteśmy, tak? Przez okres pobytu. A tutaj płacimy klimatyczne sześć trzydzieści pięć plus do tego pięć złotych jeszcze, żeby wejść na molo. Jest to stanowczo za dużo.
Nie byłyśmy na molo i nie pójdziemy na molo z uwagi na cenę, jaka jest. Nie ma zniżek ani dla emerytów, ani dla, no można powiedzieć, dla nikogo. Także to nie jest, nie jest fajne.
Nakład nad Notecią, Kujawsko-Pomorskie.
A. Okej. Proszę powiedzieć, byliście Państwo na molo?
Byliśmy.
I jak ta cena? Wysoka czy nie?
Bo ja wiem, średnia.
Przy opłacie klimatycznej nie powinniśmy płacić za wejście na molo, nie?
Nie powinno być, nie? No ale przyjeżdżamy tutaj raz na jakiś czas, w związku z tym ta dycha, jak raz czy dwa razy wejdziemy na molo, a przy tym wietrze wychodzi się tylko raz. Latem jest inna sprawa. Latem powinno być tańsze, nie? Latem, tak typowo latem. Jak przyjeżdżają z dzieciakami i tak dalej, no to dzieci mają taniej, ale dzieci nie powinny w ogóle płacić. Po prostu teraz, no to teraz, pół biedy, bo mniej ludzi, a latem im więcej, tym powinno być taniej, tak?